Halo, cześć wam. Sąsiad znalazł kawałek właśnie czego?
Poroże.
Czy dowiemy się?
<laughs> Co mam mówić?
Tak, proszę o kawałek wypowiedzi na ten temat.
Co? No jest to toporek rogowy. Pan znalazł go dzisiaj, tak? W dniu dzisiejszym na terenie powiatu kamieńskiego, niedaleko Dziwnówka.
Dokładnie, dzisiaj. Dokładnie.
Dziwnówka przy linii brzegowej Zalewu Kamieńskiego. No jest to typowy taki charakterystyczny toporek rogowy, albo z czasów jeszcze bardzo odległych, czyli z mezolitu, z okresu łowców reniferów, albo z okresu neolitu, czyli okresu kultur rolniczych.
I do czego on mógł służyć? Aha.
No to było to po prostu narzędzie pracy dosyć powszechne w tamtym okresie ludności zamieszkujących te tereny.
No rozumiem, super.
I w naszym powiecie jest to trzeci do tej pory znaleziony.
No.
Pierwszy raz coś znalazłeś?
Ale tu mamy, tu mamy widać, że to jest początek zmożdżenia, nie?
No, nie licząc bursztynu, tak. Mhm.
Z poroża, nie?
Tak, no właśnie dlatego sugerowałem się, że jest to poroże.
Mhm. Tutaj widoczne ślady zmożdżenia poroża.
No trzeba mieć czujne oko, trzeba mieć zawsze.
Widać, że był użytkowany przez dosyć dłuższy czas. E, zapewne był znacznie dłuższy, ale w wyniku pracy, użytkowania e, został on skrócony. Mógł mieć mniej więcej tej długości być pierwotnie, ale na pewno był użytkowany przez, przez dłuższy okres czasu.
Mhm.
Ostatnim, ostatnim w Dziwnówku.
Jest bardzo ciekawy eksponat, kolejny. I wcześniej na taki eksponat natrafiono w dwa tysiące siedemnastym roku. Pani przechadzając się wzdłuż linii brzegowej Morza Bałtyckiego w okolicach Łukęcina natrafiła również na podobny eksponat. Więc na pewno cenne znalezisko.
No super.
Tutaj należą się pochwały dla pana znalazcy, że poinformował naszą instytucję.
Super. Nie spalił w piecu.
Nie, e, i po informacji od pana, którą dostaliśmy, niezwłocznie przybyliśmy na miejsce. O odkryciu zostanie poinformowany Wojewódzki Konserwator Zabytków. Oczywiście i mam nadzieję, że Wojewódzki Konserwator Zabytków przekaże ten eksponat do Muzeum Historii Ziemi Kamieńskiej. Na pewno zostanie wyeksponowany, na pewno pana nazwisko również będzie tam jako odkrywcy
No i super. Damy w linku opis muzeum, tutaj gdzie też się to będzie znajdować.
wpisane.
No, słuchaj, no ostatni, ostatni ten w Łukęcinie
Możliwe. Gdzie pracuje pan.
Więc bardzo, bardzo ciekawy eksponat.
znaleziony w T V N dwadzieścia cztery był.